Bo, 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 bogini co chce, to uczyni. Czekamy na kawkę bez laktozy. Zobaczymy, czy taką dostaniemy. Hej, tu Iwona Kuziora z kanału Ivoadventures. Zrób to sam. Jestem już w samochodzie w Maczku, czekam na kawkę bez laktozy i jadę, słuchajcie, bo mam zlecenie na poszukanie dwóch lub trzech rzeczy. Dwóch czy trzech? Chyba trzech. Dwa lustra i lampa dla moich widzów jako dekorację, więc jadę w poszukiwania tych skarbów. Mam ze sobą torbę. Zobaczymy, co uda mi się zgarnąć, co uda mi się pokazać. Kanapki. Wzajemnie dzięki.
Dzięki wzajemnie.
Co chce, to uczyni, bo, bo bogini. Jestem w bardzo fajnym miejscu, gdzie są bardzo fajne starocie i to są dwie miejscówki. Dzisiaj pokażę Wam jedną z nich. Spróbuję pokazać Wam przekrój rzeczy, które można tutaj zdobyć z drugiej ręki, które są pięknymi dekoracjami, bardzo fajnymi yy, smaczkami. Zobaczymy, co tutaj dzisiaj się pojawiło. Spróbujemy też znaleźć coś do przerobienia, może jakąś lampę, może jakiś stolik, coś na projekt Do It Yourself. Jesteśmy na pięterku, gdzie ostatnio było więcej rzeczy, ale faktycznie to są rzeczy chyba z olimpiady, bo takie stoliki widziałyśmy kiedyś w wiosce olimpijskiej, jak byłyśmy w Emausie w Lublinie. Macie cenkę. I są tu takie szafeczki, prawdopodobnie może też z wioski olimpijskiej. I jeżeli ktoś z Was na przykład wie, czy to są szafeczki z wioski olimpijskiej, to dajcie znać. Piękna komoda do kawiarni. Kiedyś też właśnie z tego miejsca mieliśmy taką zdobycz. No, jaka to, to jest ekskluzyw, coś tutaj było. Jakieś chyba biżu. dwa tysiące sto pięćdziesiąt. Nie warto. <laughs> Nie warto.
Nie umiesz się obsługiwać tym.
Nie, po prostu nie jest mi to dane, tak? Nie jest. Ale proszę, nowy rok, nowa ja, może. O, to zawsze chciałam mieć. Ile to kosztuje? Do brzuszków. Czy to jest jakiś zestaw? Może spróbuję zrobić brzuszki. Ile to kosztuje? Musimy się dowiedzieć koniecznie. Ale to jest też piękne. tysiąc sześćset złotych, proszę. Piękna komoda z nadstawką. Bardzo ładna.
Kochani, ubrałam kurtkę, bo w środku jest jeszcze zimniej niż na zewnątrz i niestety tutaj nie znalazłam nic ciekawego, więc jadę sobie po prostu dalej. Nagram Wam kolejną miejscówkę. Jestem teraz w innym miejscu, tutaj po cichutku, tutaj są piękne rzeczy, drogie rzeczy, przepiękne zegary, szafy, lampy Tiffany'ego. Proszę, jakie piękne nadstawki. Zastawy całe, przepiękne talerze z kaczuszkami. Nie, to są jakieś ptaszki latające, nie, to nie są kaczuszki. Proszę, sto dwadzieścia złotych, urocze. Komody, tamten mebel przepiękny. Proszę, zobaczmy, jakie krzesła. Kufry. Prawdziwe dzieła sztuki. Przepiękna lampa. Nie wiem, ile ona kosztuje, na pewno kilka tysięcy. Przepiękna. Proszę, jakie piękne urządzenie do czyszczenia. Tutaj można by było przeczyścić tę szopkę, ale proszę, jaki ekskluzyw. Idealne do czyszczenia biureczka, taka wcześniejsza wersja Roborocka. <laughs> Tu mamy przepiękne podstawki z kostkami. Prawdziwe dzieło sztuki i to myślę, że zabiorę ze sobą. Jestem w kolejnym miejscu, gdzie spodziewam się większej ilości lamp, ale nie widzę na razie. Tu mamy filiżaneczki, klauny. Tu jest jakaś taka lampa, ale to nie jest to, czego potrzebuję. Dużo szkła, zastawy. Taki piękny wazon. Tu jest dział z lampami. No w sumie coś można by było wybrać. A ta jest piękna z tymi ala skrzydłami. Dajcie znać, co Wam się podoba z tego kadru. A może taka płócienna lampa też piękna. Pasowałaby do mojego starego domu.
Teraz jesteśmy na dziale lamp podłogowych. Jest ich tu całkiem dużo. Niektóre są naprawdę piękne, na przykład ta z olbrzymim abażurem, bardzo ładna. Są też same abażury. No jest tu kilka fajnych perełek, zaraz będziemy jeszcze przeglądać. Piękne meble. Jest też dział creepy takich wózeczków dla dzieci, ale to tego nie <laughs> będziemy pokazywać. O, jakie tutaj są piękne, takie drinkowe stoliczki. Idę oglądać. Dobra, pokażę Wam kilka rzeczy, które są piękne. Na przykład ten stolik z marmurowym blatem. dwieście pięćdziesiąt złotych. Ja też bardzo lubię takie jeżdżone stoliczki, ale są tutaj ładniejsze. Pokażę Wam, patrzcie na to. No przepiękne, naprawdę. Ten jest najładniejszy. Tu jest taki potrójny stoliczek za dwieście złotych. Uroczy. Są piękne kufry, gazetniki, podstawy do lamp. No naprawdę bardzo dużo pięknych rzeczy, które można leciutko tylko podrasować. Proszę, jakie piękne gazetniki. No kanapy to akurat to nie jest mój gust. Tu jest jakaś, może się komuś spodobać. dwa tysiące kosztuje. Mnóstwo bardzo ładnych rzeczy. O, i kolejne na gazety.
Ja już w samochodzie zgarnęłam kilka fajnych rzeczy, ale nie są to rzeczy, po które przyjechałam. To znaczy, że nie znalazłam nic takiego właśnie, co mogłabym wykorzystać do moich dekoracji dla moich obserwatorek. Więc jeszcze jadę szukać dalej. Na tę chwilę odcinek kończę, idę sobie coś zjeść. Jeśli lubicie mnie oglądać, to subskrybujcie, komentujcie i co, bądźcie aktywni na moich social mediach, buziaczki w pysiaczki i do następnego. Bye! Jeśli znacie jakieś miejscówki na targi staroci, jakieś hangary, jakieś rzeczy, antyki w Polsce, za granicą, to koniecznie mi napiszcie w komentarzu, bo już postanowiłam, że będę jeździć po wszystkich lokalizacjach, które mi polecicie, więc czekam na masę komentarzy. Koniecznie, koniecznie. A teraz jesteśmy bardzo głodni i jedziemy do Ciumcia, nie, do Ciamciam, Ciamciam? Ciumciaj? <laughs> Ciumkaj? Jak to szło, Magdzia? Ciamkaj! Jedziemy do Ciamkaj, będziemy ciamkać ramen!